Nie sposób się chyba nie zdenerwować. Wczoraj czwarte, dzisiaj czwarte. Co z tym zrobić?
Nic, no myślę, że czasami potrzebne jest szczęście, tego szczęścia tutaj ewidentnie nie mam. Nic, no następnym razem postaram się lepiej przygotować i zobaczymy.
Wczoraj prowadziłeś przez większą część dystansu, dzisiaj zacząłeś bodajże od ostatniego miejsca. Taki był plan, żeby później gonić?
Tak, żeby pierwszy 100 troszeczkę wolniej, ale i tak no tutaj popłynąłem sekundę od swojego rekordu życiowego. Nie wiem, no jakaś ta dyspozycja jest strasznie nierówna, więc tyle mogę powiedzieć.
Biedermann i Laszlo Cseh to są tacy zawodnicy, z którymi można nawiązać równorzędną walkę, twoim zdaniem?
No jak najbardziej, no tutaj no myślę, że spokojnie można było to wygrać. Popłynąłem sekundę od rekordu życiowego, no nie wiem dlaczego i muszę zobaczyć rozkład tempa, ale myślę, no, że znowu coś źle wyszło.
Możesz obiecać, że w Londynie będzie lepiej?
Postaram się, ale jak będzie znowu czwarte miejsce, to nie wiem, co zrobię.
To ostatnie pytanie na trybunach ukochana. Jak się będziesz tłumaczył?
Akurat Marty już nie ma, więc na szczęście nie musiała tego oglądać. Znowu czwarte miejsce, więc nie ma powodu do dumy.